Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj z Państwem, aby przekazać mieszkańcom miasta Limanowa szczególne informacje, które na pewno Państwa interesują. Sprawy będą dotyczyć wydania decyzji środowiskowej w sprawie budowy obwodnicy. Kolejna sprawa będzie dotyczyła przystanku na ulicy Tarnowskiej oraz ostatnia już sprawa szczelnicy. Ja Państwu dziękuję. Przekazuję teraz Państwa tutaj do Pani Burmistrz, która udzieli szczegółowych informacji na ten temat. Bardzo proszę Panią Wiceburmistrz.
Dziękuję bardzo, Szanowni Państwo. <clears throat> Jak wiemy doskonale, problem, w zasadzie nie problem, tylko proces wydawania decyzji środowiskowej dotyczącej obwodnicy jest bardzo problemem poruszanym przez bardzo wiele gremiów. Natomiast rzeczywiście w ostatnim czasie doszło do pewnego, możemy to nazwać, zwrotu akcji, ale uprzedzam, nie wpływającego przynajmniej z założenia, nie powinno to w żaden sposób wpłynąć na termin wydania decyzji środowiskowej. A mianowicie my jako organ wydający decyzję środowiskową, jako każdy organ administracji, jesteśmy na podstawie kodeksu postępowania administracyjnego zobowiązani do stałego śledzenia swojej właściwości do wydania takiego postanowienia, decyzji jakiegokolwiek w toczącym się procesie. I tak też się stało. Nasi pracownicy dopełnili obowiązków swoich i rzeczywiście okazało się po analizie materiałów, okazało się, że w kwietniu, pod koniec kwietnia minister obrony narodowej wydał decyzję o tak zwanych terenach zamkniętych. Te tereny zamknięte to są dwie działki, które wchodzą w zakres oddziaływania i realizacji obwodnicy, o której mówimy. W związku z powyższym i na podstawie artykułu 75 ust. 6 ustawy o udostępnianiu informacji o środowisku, jego ochronie i tak dalej, czyli tej ustawy, która reguluje warunki wydawania decyzji środowiskowej, organem władnym do wydania decyzji środowiskowej, w związku z tym, że są to tereny zamknięte w obrębie i w oddziaływaniu decyzji środowiskowej i tej inwestycji jest Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska. I my tutaj nic na to nie poradzimy, natomiast rzeczywiście już 30 maja otrzymaliśmy pismo od Regionalnej Dyrekcji, od Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska. Otrzymaliśmy pismo o tym, że przedłużają termin, który był wyznaczony do 30 maja na przesłanie uzgodnień. Wydłużyli do 15 czerwca w związku z koniecznością uzgodnienia właściwości do wydania tej decyzji. Natomiast my jesteśmy w stałym kontakcie z wykonawcą, nie z wykonawcą, jeszcze nie, życzeniowo, z inwestorem, Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, więc w zasadzie od już 2 tygodni, kiedy o tym dowiedzieliśmy się, może nie całych dwóch, jesteśmy w tym kontakcie i dzisiaj też odbyliśmy taką rozmowę Jesteśmy na etapie spisywania, dokładnego spisywania wszystkich posiadanych dowodów, materiałów, ponieważ to jest postępowanie tak zwane dowodowe, które pewnie będzie się toczyło później jeszcze, może się toczyć, tak jak Państwo doskonale wiecie, w przypadku wydawania decyzji środowiskowych dosyć długo. Jesteśmy na etapie spisywania dokładnego i takiego segregowania tych dowodów i jesteśmy umówieni, no po prostu przekażemy te materiały na podstawie przepisów prawa do Regionalnej Dyrekcji Dróg, Boże, nie dróg, Ochrony Środowiska, do Regionalnej Dyrekcji, do wiadomości oczywiście, natomiast jest to wszystko w pełnym uzgodnieniu z wszystkimi organami, które uczestniczą w tym procesie.
A czy wiadomo, jak długo RDOŚ ma czas na wydanie decyzji? Czy on to będzie analizował od nowa wszystko? Jak to wygląda formalnie?
Formalnie wygląda to tak z naszych ustaleń i z ustaleń zarówno z Generalną Dyrekcją. RDOŚ był organem, który czynnie uczestniczył w postępowaniu, a więc wydaje się z dużą dozą prawdopodobieństwa, że wszystkie ustalenia i wszystkie swoje stanowiska, które wydał, potwierdzi. A więc ten czas co do zasady nie powinien ulec żadnemu wydłużeniu. Tak samo RDOŚ będą obowiązywały wszystkie ustawowe terminy i nie powinno to wpłynąć na wydłużenie tego procesu.
Na jakim etapie jest przygotowanie w ogóle inwestycji całej, jeżeli chodzi od strony miasta?
Miasto nie przygotowywuje inwestycji.
GDDK, tak? Rozumiem.
Miasto tylko i wyłącznie jest organem, który w tym całym procesie miał wydać decyzję środowiskową jako organ pośredniczący pomiędzy organami, bo to jest tak skonstruowane. Natomiast jeżeli chodzi o Generalną Dyrekcję, zaczęły się prace geologiczne. Wszyscy mieszkańcy, na terenie których zostały one, będą przeprowadzone bądź zostali o tym poinformowani, korzystają z przysługujących im praw i to jest już po stronie inwestora, nie po stronie miasta.
Mhm.
Pani burmistrz, chciałem prosić o wyjaśnienie tego sformułowania terenów zamkniętych. Wspominała Pani o tym, że ma to związek z decyzją ministra obrony narodowej. Czy te tereny zamknięte mają jakiś związek z lokalizacją w Limanowej koszar 114 Batalionu Lekkiej Piechoty?
Tak, zapewne tak. Zapewne tak. Jest to jednostronna decyzja ministra obrony narodowej i rzeczywiście w tej decyzji, szanowni państwo, dokładnie jeżeli sięgniecie do materiałów źródłowych, strona 127 decyzji, ponieważ ona ma 129 stron, więc to też jest materiał, który należało przeanalizować. Znajduje się działka 53/10 i 53/12, które są w obrębie wyrysu zarówno oddziaływania, jak i realizacji tej obwodnicy.
Mhm. I jeszcze jedno pytanie w sprawie obwodnicy, jeśli można. Pani burmistrz, często władze miasta wspominają o tym, że są w stałym kontakcie z inwestorem, czyli z Generalną Dyrekcją. Padały wcześniej takie sformułowania, które mogły poddawać wątpliwość finansowanie tej inwestycji już po procesie wydania decyzji środowiskowej. Czy Generalna Dyrekcja w jakiś sposób zapewniała miasto odnośnie finansowania już docelowo prac budowlanych przy tej inwestycji?
Tak, oczywiście. My Też pytamy o to, ale już nie ze strony organu, który wydaje decyzję środowiskową, ale jako organ burmistrza, który jest za tym, żeby absolutnie ta decyzja nie tylko została wydana, ale żeby i obwodnica przede wszystkim tutaj powstała. I takie zapewnienia są. Tym bardziej dowodem na to na pewno są prace geologiczne, chociaż które rozpoczęły się, a więc nie jest to tylko kreślenie na papierze, tylko już przejście do konkretnych działań.
Bardzo dziękuję.